Witam, przedstawiam buty rowerowe five ten Trailcross L T w rozmiarze czterdzieści cztery i dwie trzecie w kolorze czarnym. Komplet przychodzi w zwykłym pudełku, jedynie z taką małą naklejką z rozmiarem i informacją, że buty zostały wyprodukowane w Chinach. Trailcrossy to najlżejszy model five tenów, nie licząc slufów, które bardziej przypominają trampki i pokazywałem je w moim innym filmie, do którego link znajdziesz w prawym górnym rogu i opisie. A jeśli ten film Ci się podoba i uznasz go za użyteczny, będę wdzięczny za lajka i subskrypcję, to bardzo pomaga w rozwoju kanału. Trailcrossy występują w wersji L T jak T, delikatnie wzmocnionej X T i jest też opcja z ochroną kostki. Wyglądają jak klasyczne Adidasy, ale posiadają podeszwę ze sławną, bardzo przyczepną gumą Stealth. Specjalna konstrukcja sprawia, że przód buta jest elastyczny, ale tył wzmocniony i bardzo sztywny, czyli odwrotnie niż Liaty Flat jeden zero, których recenzję również znajdziesz na moim kanale. W środku znajduje się plastikowa wyściółka, cienka, mocno perforowana wkładka oraz specjalne otwory w podeszwie, dzięki którym five teny bardzo szybko schną. Wierzch buta ma wzmocniony czubek i piętę, natomiast reszta wraz z językiem jest bardzo przewiewna i na tym właśnie mi zależało w butach na lato. Trailcrossy trzymają genialnie, są bardzo wygodne i chodzi się w nich świetnie. Jakość wykonania stoi na wysokim poziomie i ważą tylko osiemset dwadzieścia gramów. Moim zdaniem to doskonałe buty do jazdy w ciepłym klimacie, więc jeśli oczekujesz trzymania jak we freeriderach, ale żeby buty były lżejsze, przewiewniejsze i szybciej schły, to trailcrossy są idealnym rozwiązaniem. Pamiętaj tylko, że ta lekka wersja L T nie będzie gwarantowała takiej ochrony stopy, kostki i pięty jak więksi bracia. To są buty na wycieczki, zwiedzanie i do codziennego użytkowania, a nie do dirtu, enduro czy bike parku. Dla mnie jedynymi ich wadami są sznurówki, które może i szybko schną, ale za to łatwo się rozwiązują, więc muszę je wiązać na podwójny węzeł. Brak pętelki na pięcie pomagającej przy zakładaniu, ale ta wersja jest już stara. Obecna generacja już ją ma, wygląda dużo nowocześniej i posiada inaczej wykonany zapiętek, co też uznam za plus, bo w moich te wewnętrzne gąbki są trochę dziwnie wyprofilowane.
Dzięki za obejrzenie. Jeśli masz jakieś pytania lub coś do dodania, pisz śmiało w komentarzach. Cześć!